Speedway. Speed, speedway.
The ultimate dream or the ultimate goal.
Takes a superhuman effort. Speedway. Speed, speed, speedway.
Daugavpils z najsilniejszego żużlowego ośrodka na Łotwie wita sympatyków czarnego szaleństwa Tomasz Lorek. Drugie miasto Łotwy tonie w duchu nieskrępowanej wolności. Ochroniarzom pilnującym wjazdu do parku maszyn wystarczy rzucić hasło Speedway, po czym z uśmiechem na twarzy uchylają bramy przygodnym przechodniom. Na wschodzie ludzie są niezmiernie gościnni, a przy tym rozumieją sport. Łotysze tworzą wyjątkowy klimat na trybunach, gdyż biją brawo wszystkim uczestnikom Grand Prix. Przeto dziwują się, kiedy Olsen głośno pokrzykuje, ganiąc ich za naganne przygotowanie toru, skoro oni z sercem na dłoni biegną spełnić każde jego życzenie.
Przed nami 20 biegów, które wyłonią ósemkę półfinalistów. Pierwsze starty zawodników w dniu dzisiejszym. Zobaczymy, w jakiej są dyspozycji. Pierwsza czwórka zawodników będzie miała okazję zapoznać się z torem. Kolejna czwórka będzie teraz miała okazję zapoznać się z torem. Kolejna czwórka będzie teraz miała okazję zaprezentować swoje umiejętności. Skład wyścigu może robić wrażenie na kibicach. To już ostatnia czwórka zawodników, którzy będą mogli zapoznać się z torem. Bieg na starcie. Pole A Łotysz, pole B Tomek Gollob, na polu C Chris Harris, a pod bandą Krzysztof Kasprzak. Poszli, ależ skleiło Bydgoszczaninowi. Dyskwalifikacja Łotysza. Kolejne podejście do wyścigu numer 4. Start! Fenomenalny start Polaka! Ale na kole siedzi mu Krzysztof Kasprzak. Oszukał rywala. Krzysiek Kasprzak nie pojedzie w powtórce. Kolejne podejście do wyścigu numer... Przed nami następna seria biegów. Gonitwa piąta. Kolejno od krawężnika. Krzysztof Kasprzak, Lukas Treml, Fredrik Lindgren i najbliżej bandy.
Taśma w górze. Hans najlepiej spod taśmy. Czech mija rywala. Dyskwalifikacja Czecha. Powtórka wyścigu numer 5. Wystartowali! Kasprzak spóźnił start. Kasprzak szuka przyczepności na zewnętrznej. Kasper ciasno przy krawężniku. Kasprzak zaatakował pozycję rywala. Półmetek wyścigu. Duńczyk Krzysztof. Krzysztof obejmuje prowadzenie. Andersen zaatakował pozycję rywala. Wygrywa Krzysztof Kasprzak. Kolejno na linii mety. Pierwszy, następny wyścig. Przed nami następny wyścig. Kolejny wyścig. Na starcie pole A, Łotysz, pole B, Leigh Adams, pole C, Bjarne Pedersen, pole D, Andreas Jonsson. Start! Równy start całej czwórki. Andreas wyprzedza. Andreas spada na koniec stawki. Wykluczenie Andreasa. Liderem Leigh Adams. Półmetek wyścigu. Lee orbituje. Lee od startu na prowadzeniu. Jeszcze tylko jedno okrążenie i poznamy zwycięzcę. Wyścig bez większych emocji. Wejście w ostatni wiraż. Wygrywa Leigh Adams. Kolejno na mecie pierwszy Leigh Adams. Drugi Łotysz. Przed nami następny wyścig. Przed nami trzecia seria wyścigów. Dla niektórych zawodników będzie to ostatnia szansa, aby dogonić czołówkę. Następny bieg. Następny bieg. Wyścig numer 10. Kolejno od krawężnika. Scott Nichols, Fredrik Lindgren, Łotysz i najbliżej bandy Rune Holta.
Poszli! Równy start całej czwórki. Lindgren zaatakował. Scotta. Wykluczenie Lindgrena. Łotysz oszukał rywali. Łotysz oszukał rywala. Powtórka odbędzie się bez wykluczonego Łotysza. Obsada wyścigu gwarantuje niesamowite emocje. Następny wyścig dnia. Bieg numer 12. Na starcie pole A Krzysztof Kasprzak, pole B Nicki Pedersen, pole C Jason Crump, pole D Bjarne Pedersen. Taśma w górze, spóźniony start Kasprzaka. Crumpy obejmuje przodownictwo. Nicki obejmuje prowadzenie. Pedersen z tyłu. Jason Crump zaatakował pozycję rywala. Półmetek wyścigu. Duńczyk Ola. Krzysztof obejmuje prowadzenie. Crumpy upada. Start! Jason Crump najszybszy spod taśmy. Kasper wybiera zewnętrzny tor jazdy. Krzysiek Kasprzak wyprzedza.
Półmetek wyścigu. Polak wybiera wewnętrzny tor jazdy. Duńczyk z tyłu. Jeszcze tylko jedno okrążenie i poznamy zwycięzcę. Kasper Jason. Wejście w ostatni wiraż. Krzysztof Kasprzak znów pokazuje klasę. Kolejno na mecie pierwszy Krzysztof Kasprzak. Przed nami następna seria wyścigów. Niektórzy już teraz mają szansę zapewnić sobie miejsce w półfinałach. Czy Leigh Adams kolejny raz udowodni kolejny bieg? Kolejno od krawężnika startują kask czerwony Rune Holta, kask niebieski Krzysztof Kasprzak, kask biały Greg Hancock, kask żółty Leigh Adams. Poszli Kasper! Spóźnił start. Greg Hancock obejmuje prowadzenie. Kasper awansuje o jedną pozycję. Leigh Adams mija rywala. Kasper wykluczony. Adams zaatakował pozycję rywala. Dyskwalifikacja Lee. Rune wybiera zewnętrzny tor jazdy. Wyścig bez większych emocji. Rysiu przewraca się! Kolejne podejście do wyścigu numer 14. Taśma w górze, wyrównany start wszystkich zawodników. Niewielkie odległości między zawodnikami. Rune Holta zaatakował Grega Hancocka. Greg Hancock po orbicie.
Półmetek wyścigu. Rune zaatakował pozycję rywala. Jeszcze tylko jedno okrążenie i poznamy zwycięzcę. Holta na pełnej szerokości. Greg Hancock znów pokazuje klasę. Przed nami następny bieg. Zapomnijmy o tym na starcie. Pole A. Hans Andersen. Pole B. Niels Christian Iversen. Pole C. Nicki Pedersen. Pole D. Łotysz. Wystartowali! Łotysz spóźnił start. Małe odległości między zawodnikami. Nicki gna jak szalony do mety. Wykluczenie Łotysza! Hans zaatakował pozycję rywala. Andersen zaatakował pozycję rywala. Duńczyk jedzie po zewnętrznej. Jeszcze tylko jedno okrążenie i poznamy zwycięzcę. Duńczyk zamyka stawkę zawodników. Hans Andersen mija rywala. Powtórka odbędzie się bez wykluczonego Nilsa Christiana. Przed nami piąta seria wyścigu. Niebawem będzie wiadomo. I oto kolejno od krawężnika. Lukas Dryml, Greg Hancock, Łotysz i najbliżej. Wystartowali! Łotysz! Słabo spod taśmy. Jason obejmuje przodownictwo. Czech awansuje o jedną pozycję. Wykluczenie Łotysza. Crumpy odsadził całą resztę. Lukas Dryml zaatakował pozycję rywala.
Wyścig bez większych emocji. Crump na pełnej szerokości. Jeszcze tylko jedno okrążenie i poznamy zwycięzcę. Wejście w ostatni, decydujący wiraż. Jason Crump znów pokazuje klasę. Kolejno na mecie pierwszy. Jason Crump drugi. Lukas Dryml. Następny bieg. Bieg numer 19. Na starcie pole A Andreas Jonsson. Pole B Scott Nichols. Na polu C Krzysztof Kasprzak, a pod bandą Niels Christian Iversen. Taśma w górze, Kasprzak spóźnił start. AJ obejmuje prowadzenie. Nichols obejmuje prowadzenie. Niels Christian po zewnętrznej. Krzysztof oszukał rywala. Iversen zaatakował Krzysztofa. Wykluczenie Polaka. Kolejne podejście do następny bieg dnia. Skład wyścigu może robić wrażenie na kibicach. Być albo nie być w wielkim finale. 8 kandydatów, ale tylko 4 z nich wystartuje o główną nagrodę. Stawką tego biegu jest udział w wyścigu finałowym. Kto jeszcze uzupełni skład wielkiego finału? Gonitwa 22. Na starcie pole A Krzysztof Kasprzak, pole B Hans Andersen, na polu C Nicki Pedersen, a pod bandą Tomasz Gollob.
Poszli! Krzysiek został na starcie, ale na kole siedzi mu Pedersen. Obejmuje prowadzenie. Hans mija rywala. Tomek wybiera zewnętrzny tor jazdy. Leszczynianin wyprzedza. Wyrównana walka. Pierwszy Nicki. Jeszcze tylko jedno okrążenie i poznamy zwycięzcę. Wyścig bez większych emocji. Wejście w ostatni, decydujący wiraż. Wygrywa Nicki Pedersen. Kolejno na linii mety. Pierwszy Nicki Pedersen. Wielki finał. Emocje sięgają zenitu. Teraz już nie można się pomylić. I oto kolejny wyścig. Kolejno od krawężnika. Hans Andersen, Leigh Adams, Nicki Pedersen i najbliżej bandy Jason Crump. Wystartowali! Równy start całej czwórki. Kangur wyprzedza. Crumpy oszukał rywala. Dyskwalifikacja Adamsa. Hans zamyka stawkę zawodników. Wyścig bez historii. Liderem Nicki Pedersen. Jeszcze tylko jedno okrążenie i poznamy zwycięzcę. Hans cały czas odstaje od stawki. Nicki Pedersen! Klasą dla siebie. Kolejno na linii mety. Pierwszy Nicki Pedersen. Drugi Jason Crump. Trzeci Hans Andersen.